Drodzy Państwo, jesteśmy już na Signal Iduna Park, skąd będziemy dla Was komentować dzisiejsze spotkanie. Mamy nadzieję, że emocji będzie w bród. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. A przed nami arcyciekawe starcie w niemieckiej Bundeslidze. Borussia Dortmund zmierzy się z Hoffenheim.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
Nigdy nie wiadomo, kto w którym meczu błyśnie. Na tym też polega piękno futbolu. Lecz dzisiaj to chyba po nim spodziewamy się najwięcej. To on może rozstrzygnąć spotkanie.
Dwie bramki w poprzednim meczu na pewno wzmocnią jego pewność siebie i dzisiaj będzie trzeba na niego uważać.
W przypadku Borussii Dortmund równie ważna jak to, co pokazują piłkarze na boisku, jest otoczka towarzysząca meczom.
Na stadionie tej drużyny zawsze panuje niesamowita atmosfera, a na południowej trybunie zwanej Żółtą Ścianą zasiada, właściwie staje 25 tysięcy fanów, którzy regularnie tworzą osobne widowisko. To doprawdy niewiarygodny widok.
A przed nami wyjściowa jedenastka Borussii Dortmund. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Hoffenheim powalczy dziś o zwycięstwo w następującym składzie. Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Borussia Dortmund odważnie teraz atakuje. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Witsel ruszył na przeciwnika, zabrał mu piłkę. Uderza na bramkę! Zablokowany ten strzał. Zawodnicy Borussii Dortmund celują dzisiaj w lepszy wynik niż w ostatnim meczu, w którym tylko zremisowali z Freiburgiem. Ciekawe, Jacku, czy dzisiaj odniosą zwycięstwo.
Ostatnio był to wyrównany mecz. Mógł podobać się kibicom. Udało im się zremisować na wyjeździe 2-2. Obie drużyny prezentują niezwykle wyrównany poziom. Myślę, że znowu zremisują.
Oddają teraz piłkę rywalom gracze Borussii.
Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Tracą piłkę Dortmundczycy. Thorgan Hazard. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Kramaric w posiadaniu piłki. Bardzo dobrze w odbiorze. Jest po akcji. Erling Haaland. Błąd. Tracą piłkę. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Nic z tej akcji już nie będzie. Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Czy z tego będzie gol? Wciąż muszą uważać. Piękny był to wolej, no ale jednak pudło.
Świetna technika, duża precyzja, bardzo niewiele tutaj zabrakło.
No i znowu są przy piłce. Ładnie teraz w ofensywie, mają kilka możliwości rozegrania. Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Na 11 metr z rogu. Uwaga, czy będzie strzelał? Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
Daleka piłka z rogu. Źle wykonany ten rożny. Piłka złapana.
Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. Aj, strzał w poprzeczkę, ale taki, że aż bramka się trzęsie.
Piłka poszybowała z taką siłą, że dźwięk uderzenia rozległ się na całym stadionie.
Piłka poza polem gry. Zacznie drużyna przeciwna. Wyjątkowo nieudane podanie z autu. Piłka zamiast do adresata od razu trafia do rywala. Kramaric. Kramaric, szansa! Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie. Oj, tak, zdecydowanie teraz spalił.
Za wcześnie wybiegł, zresztą podanie też nie w tempo.
Dość niechlujne podanie Matsa Hummelsa. Reus ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Erling Haaland! Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. Musi to strzelić teraz! Świetnie teraz bramkarz radzi sobie z tym strzałem. Dobrze się wyciągnął.
Tak, Tomku, pokazał teraz klasę, ale niczego innego się po nim nie spodziewałem w tej sytuacji.
W pole karne, głęboko teraz. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje. Mamy na powtórce jak na dłoni. Wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. Ostatecznie strzał nie był czysty, niewiele brakowało, by wszystko tutaj poszło na marne. No ale koniec końców bramka to bramka. Nieważne jak zdobyta, ma się z czego cieszyć.
Borussia wygrywa i zamierza utrzymać taki stan rzeczy.
Die Nummer 22, Jude Bellingham.
Podanie dociera do Brandta. Dobra interwencja, rywal bezradny. Wyszedł sam na sam, uwaga! Broni swojej bramki jak należy i walczy nawet o piłki na przedpolu. Udana interwencja. Jest podanie w ofensywie, co dalej? Takie przewinienie. Sędzia zdecydowanym gestem pokazuje, że będzie rzut karny. Faul na żółtą kartkę, ale w polu karnym, więc kara może być za chwilę bardziej dotkliwa. Szansa na powiększenie prowadzenia. Nic z tego, proszę Państwa, broni karnego.
Auswechslung bei Borussia Dortmund.
W Borussii Dortmund na murawie zamelduje się nowy zawodnik.
Die Nummer 13, Raphaël Guerreiro. Neu in der Partie, die Nummer 14.
Wrzuca piłkę przed bramkę. No, ładna ta interwencja bramkarza.
Tak, Tomku, to nie było wcale takie łatwe. Przez chwilę myślałem, że będzie bramka z główki. Statystyki nie kłamią, to Hoffenheim częściej ma tutaj piłkę. Niestety niewiele wynika z tej przewagi w posiadaniu piłki, a zadaniem sztabu trenerskiego będzie znalezienie odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak się dzieje. Na pewno trzeba jednak przyznać, że rywale umiejętnie się bronią i przerwijmy, bo jest groźna akcja.
Uwaga, Julian Brandt! Zablokowany ten strzał. Mocno atakują rywale, musi uważać. Drobne przypomnienie, choć prawdziwi kibice pamiętają. Już wkrótce arcyciekawe spotkanie. Jest za linią obrony, uwaga!
Wenn Sie noch das Richtige
Piłka w siatce, gol dla Borussii Dortmund! Ta bramka wisiała w powietrzu.
To nie jest dzieło przypadku, w pełni sobie zasłużyli. Słowa uznania za wykończenie akcji, ale wszystko zaczęło się od tego odbioru. Przysnął obrońca, nie utrzymał piłki i to nie mogło się skończyć inaczej.
Na razie 2-0.
Borussia Dortmund. Die Nummer 11.
Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna.
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Krótkie wybicie, podanie do kolegi. I znowu przepychanki w polu karnym, kolejny korner.
Bei Borussia Dortmund.
Zmiana w szeregach Borussii Dortmund.
Die Nummer 19, Julian Brandt. Neu dabei die Nummer 8, Mahmoud Dahoud.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Ostatniej piłki dotykał zawodnik drużyny broniącej. Mamy więc rzut rożny. Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. Udane teraz zagranie do środka. Cudowne zachowanie w obronie. Bramka wisiała w powietrzu. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. A teraz będzie dobra okazja. Akcja jeszcze się toczy. Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do 2 trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Spielerwechsel bei Hoffenheim.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku.
Nicht mehr im Spiel.
Po to jest ławka.
Die Nummer 8, Dennis Geiger. Neu im Spiel, die Nummer 23, Sargis.
Głęboka ta centra z narożnika. Ależ to zblokował. Odbita piłka, nie ma bramki. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. No cóż, nie popisał się wykonawca. Bramkarz łatwo łapie. Przypominamy, że już niebawem kolejne piłkarskie emocje tylko u nas. Zapraszamy serdecznie.
Obie drużyny będą do tego meczu doskonale przygotowane, więc spodziewam się dobrej i oby widowiskowej wymiany ciosów.
Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Kramaric teraz z piłką. Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Udane wejście w przeciwnika. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Obrońca zagubiony jak dziecko we mgle. To może być czerwona kartka. Jak sędzia zinterpretuje ten desperacki faul? No tak, tu nie było się nad czym namyślać. Sędzia sięga po czerwoną kartkę.
Przepisy w tej kwestii są jasne. Zawodnik byłby sam na sam z bramką. Takie faule muszą skutkować wykluczeniem.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Kevin Vogt.
Niezły rzut wolny, ale lepsza interwencja bramkarza. Kramaric w posiadaniu piłki. Jest ostatni gwizdek. Borussia Dortmund dzisiaj z pełną pulą.
Drużyna zapisuje na swoim ligowym koncie 3 punkty.